Witam słuchaczy. Przedstawię się, jestem rodowitym pławianinem, nazywam się Janusz Piechnik i jestem autorem zbiorowej pracy pod tytułem Jesteśmy solą tej samej ziemi, królewskiej ziemi, która ukazała się drukiem pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Książka traktuje o historii naszej małej ojczyzny, obejmującej okres co najmniej stu pięćdziesięciu lat wstecz. Mała ojczyzna to centrum naszego osobistego świata. To miejsce, gdzie się urodziliśmy, gdzie żyliśmy lub dalej żyjemy. Miejsce, skąd wynieśliśmy naj-, najważniejsze wartości, gdzie żyli nasi przodkowie i gdzie jest miejsce ich wiecznego spoczynku. Granice obecnego miasta Stalowa Wola obejmują tereny nieistniejącej dziś wsi Pławo, na której gruntach to, to miasto powstało, a istniejących do dziś terenach wsi Charzewice i miasta Rozwadowa, powstałego na ich ziemiach na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. Pławo zostało wcielone w struktury obecnego miasta w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, Rozwadów o dwadzieścia lat później, a Charzewice w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Pokolenie moje i moich kolegów i koleżanek, zarówno tych z naszej wsi, jak i powstającego osiedla, rosło i rozwijało się razem z tym miastem. Jesteśmy jego rówieśnikami, równoprawnymi obywatelami, którzy poznawali się stopniowo, zarówno w czasach pobierania nauki w tych samych szkołach, które powstały jeszcze przed drugą wojną światową, jak i w miejscach naszej późniejszej pracy. Tu zakładaliśmy własne rodziny i tu dla tego miasta biją nasze serce i nasze dzieci. A dzieje powstania wsi Pławo sięgają zamierzchłych czasów, sięgają bowiem do czasów kształtowania się naszej państwowości, a wraz z przyjętym chrztem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku również i polskiego Kościoła katolickiego. Puszczańskie tereny Kotliny Sandomierskiej, na której też obecnie żyjemy, zamieszkałe były przez plemiona Wiślan i Lędzian i należały do państwa Wiślan, które funkcjonowało w wieku ósmym i dziewiątym. W, w owym czasie, w osiemset siedemdziesiątym pierwszym do siedemdziesiątego siódmego, zaanektowane przez Księstwo Wielkomorawskie i Czeskie i przez nich chrystianizowane. Przykładem jest obecność w starodawnych Bielinach z tą misją biskupa Adalberta z Nitry na Słowacji, którym to późniejszy męczennik i patron Polski święty Wojciech. W latach dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa ziemię tę przyłączył e, do Polski Bolesław Chrobry i dokooptował do diecezji krakowskiej, a włączona do tej diecezji parafia w Bielinach sięga, sięgała od Górna i Sokoła Małopolskiego na wschodzie, aż do Gorzyc włącznie na zachodzie. W niedalekiej przyszłości znalazła się tu rozproszona osada śródleśna, zapisana w starych kronikach parafialnych Bielin pod nazwą Plaw. Plaw. To pierwsza nazwa przyszłego Pława, które należało do tej parafii w wieku jedenastym, a w wieku dwunastym osada ta już pod nazwą Pław należała do kapituły sandomierskiej świętego Jana. No, jest to prawobrzeżna strona Wisły. Płacąc na jej rzecz dziesięcinę. Od trzydziestych lat trzynastego wieku Pławo było przeniesione do niedawno powstałej parafii w Charzewicach, później przeniesione z kolei do Rozwadowa przez księcia Lubomirskiego, do której przez, przez cały czas Pławo należało, aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy to przypisane zostało do parafii świętego Floriana w Stalowej Woli za sprawą księdza Józefa Skoczyńskiego, pierwszego jej proboszcza. W czternastym wieku za sprawą wtórnej lokacji wsi na prawie niemieckim stało się stopniowo wsią o zwartej zabudowie. Najpierw jako jednoulicówka, a później jako wieś wielodrożna. Była to pierwsza rewolucja, w cudzysłowie oczywiście, rozwojowa tej wsi. Wtedy to przyszłe Pławo wyszło z lasu i korzystając z możliwości, jakie dawała lokowanie wsi na prawie niemieckim, dało początek powstania nowoczesnej, jak na owe czasy, wsi. Na prawie niemieckim były zasiedlane wsie przynależne do władcy państwa, czyli były państwowe i były one nazywane królewskimi. Tu właśnie nawiązuję do tytułu książki, którą żeśmy wydali, mianowicie Jesteśmy sobą tej samej ziemi, królewskiej ziemi, bo ta ziemia jest, tak jak kiedyś była, stąd ludzie odeszli, przyszli, ale ziemia została. Do takich wsi w naszej okolicy zaliczamy leżące przy lewym brzegu Sanu Przyszów z królewskim zamkiem myśliwskim, Pławo i Turbie. Po prawej stronie rzeki była Pysznica i Jastkowice. Te królewszczyzny funkcjonowały nieprzerwanie do czasów rozbiorowych.
W odróżnieniu od wsi szlacheckich, takie jak Charzewice, Pilchów, Zbydniów, Grębów, miały one swój samorząd gminny i podlegały prawu królewskiemu. Dawały im to pewne przywileje. Po pierwsze, nie byli chłopami pańszczyźnianymi na łasce swojego pana, ale byli ludźmi wolnymi. Bardzo istotna rzecz. Po drugie, mieli swój samorząd gminny na czele z sołtysem zasadźcą i władzę sądowniczą z wyboru uprawnionych mieszkańców gminy w osobach wójta i dwóch ławników. Wójt prawu królewskiemu i obronie swoich interesów. Wójt, przepraszam, wójt sprawował swoją kadencję aż przez dziesięć lat. To są te e, dane z, już z czasów, kiedy na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, bo e, takim wójtem, który przez cztery kadencje e, w Pławie e, przewodził, był Jan Zabół.
Franciszek.
Proszę?
Franciszek.
Franciszek, przepraszam, słusznie, Franciszek Zabół, a jego syn miał na imię Jan. E, mała poprawka, dziękuję Ci, Janie. E, więc wracając do tego samorządu, na czele był wójt, e, natomiast podlegał mu sołtys i e, wójt oraz dwóch przysięgłych, przysięgłych stanowiło taką władzę sądowniczą w gminie. A po trzecie, podlegli prawu królewskiemu w obronie swoich interesów i poniesionych krzywd, chociażby ze strony administratora królewskiego, jakim był starosta sandomierski, mogli odwoływać się do swego króla i niejednokrotnie korzystali z tego przywileju i to z dobrym skutkiem.